Polska Izba Mleka. Mleczne Śniadanie Prasowe.
Jest to kolejne spotkanie organizowane przez Polską Izbę Mleka w tak, tak zwane Mleczne Śniadania Prasowe. Skierowane jest przede wszystkim do dziennikarzy, ale też i do członków Polskiej Izby Mleka, do podmiotów, które zajmują się i skupem, i przetwarzaniem produktów mlecznych. Przede wszystkim dzięki tego typu spotkaniom chcemy pokazać, że branża mleczarska, tak jak inne branże, ma też swoje problemy, jeżeli chodzi o produkcję, jeżeli chodzi o promocję i jeżeli chodzi o to wszystko, co jest związane ze sprzedażą.
Problemów na pewno nie brakuje, zwłaszcza że cała branża mleczarska znalazła się w centrum dyskusji na temat przyszłości unijnego rynku mleka. Mówiąc wprost, Komisja Europejska chce z datą pierwszego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku zlikwidować system limitowania produkcji. Z Polski płynie silny głos sprzeciwu.
Patrząc na produkcję mleka, że to jest bardzo kosztowna dziedzina rolnictwa, jak i również trudna, a zarazem mleko jest bardzo ważne i produkty mleczarskie w wyżywieniu narodu, wydaje mi się, że nie powinno być zlikwidowane kwotowanie. Może to być zreformowane, zmienione, ale powinno być w jakiejś formie utrzymane.
Faktycznie, zdaniem producentów mleka, limity spełniają swoją rolę i nie należy ich likwidować.
Myślę, że kwotowanie mleka jest to stabilizacja na rynku i ciągłość produkcji, bo nie można sobie z produkcją mleka tak zrobić jak z produkcją drobiu czy trzody, bo nad produkcją mleka na doboro trzeba pracować siedem lat minimum, żeby genetykę w oborze utrzymać, to jest raz, a koszty do produkcji mleka, maszyny i ciągniki i budynki są bardzo drogie, także to jest nawet można powiedzieć, że rodzinna inwestycja niejednego pokolenia.
Polskie Ministerstwo Rolnictwa aktywnie działa na forum Unii Europejskiej w celu pozostawienia systemu limitowania. Sprawa będzie bardzo trudna do załatwienia, ale próbować na pewno warto.
Dlatego, że nam bardzo zależy na tym, aby rynki rolne w Europie były stabilne. Rynek mleka i rynek cukru są rynkami kwotowanymi. Oczywiście odejście od kwotowania jest od lat zapowiadane, natomiast nie jesteśmy jeszcze na tyle doświadczeni po kryzysie roku dwa tysiące ósmego dziewiątego na rynku mleczarskim, żebyśmy w pełni byli przekonani, że odejście od kwotowania jest dobrą decyzją.
Zdaniem uczestników śniadania prasowego zorganizowanego przez Polską Izbę Mleka, ewentualna decyzja o likwidacji kwot mlecznych może doprowadzić do poważnej destabilizacji na polskim rynku mleka. Uczestnicy spotkania zwracali także uwagę na to, by walczyć o utrzymanie pozostałych unijnych mechanizmów wspierających rynek mleka.
W polskich warunkach brak stabilności produkcji mleka spowoduje, może spowodować, nie chciałbym, żeby to oczywiście nastąpiło, sytuację jak na rynku wieprzowiny, że pogłowie trzody mamy najmniejsze od kilkudziesięciu lat.
Kwotowanie to nie są ilości w gospodarstwach, to nie są ilości, nie jest ograniczenie ilości mleka produkowanego w gospodarstwach. Kwotowanie to jest druga część związana przede wszystkim z ochroną rynku, z dopłatami eksportowymi, z dopłatami do przechowalnictwa, z szeregiem różnych subwencji przewidzianych jako mechanizmy interwencyjne Unii Europejskiej. I o to tak naprawdę idzie walka.
Zamiast systemu kwot mlecznych, Komisja Europejska proponuje wzmocnienie siły przetargowej producentów mleka poprzez umożliwienie im zbiorowych negocjacji umów na dostawy mleka. Te rozwiązania nie będą jednak dotyczyć spółdzielni mleczarskich, które kontrolują większość naszego rynku. System bardzo enigmatyczny, niejasny lub, jak mówi polski rząd, zupełnie nieprzydatny.
Myślę, że to jest takie udawanie, że coś na tym rynku uczyniono, dlatego że nic z tych zapisów, które są, nie jest nowym. To, co mamy w Polsce dzisiaj, to w ponad sześćdziesięciu procentach w mleczarstwie mamy sektor spółdzielczy, a tam rolnicy są właścicielami spółdzielni i ta dyskusja, te negocjacje cały czas odbywają się. Jeśli dzisiaj kwotowanie mamy zastąpić umowami, to przypomnę, że w Polsce umowy kontraktacyjne na mleko wprowadzano w latach siedemdziesiątych w tak zwanych gospodarstwach specjalistycznych. To wtedy jeszcze ta słynna reforma Gierka, gospodarstwa specjalizujące się, kooperujące. Wtedy pamiętam dokładnie, jak wprowadzano kontraktowanie mleka, więc te kontrakty są.
Pozostaje jeszcze tylko pytanie, czy w przypadku likwidacji kwot produkcyjnych rolnicy mogą liczyć na rekompensaty z tego tytułu?
Jestem o tym głęboko przekonany, że rekompensaty w tym przypadku będą niezbędne. Nie będą tylko walczyć polscy rolnicy, ale też rolnicy w całej Europie.
Ja na swoim przykładzie powiem, że ja osobiście dokupiłem pięćset tysięcy kwoty, płaciłem po złotówce. Jeżeli mi się to zabierze, no to powinno się zwrócić, bo jednak skasowanie kwot wiąże się z mniejszą opłacalnością, bo nie będzie stabilizacji na rynku.
Ostatecznej decyzji Unii Europejskiej w tej sprawie jeszcze nie ma i raczej długo nie będzie. Dofinansowane z Funduszu Promocji Mleka.